A dzisiaj kolejny film z cyklu e, tworzenia mm, najlepszego, jakiego się da, Maca pięć jeden, Apple Mac Pro pięć jeden, czyli wrzucamy taki oto dysk do mojego złomeczka. Także zapraszam. No dobra, więc oczywiście rozpoczynamy od otwarcia naszego maczka. Nie wygląda to tak. Następnie wyciągamy tutaj, odkręcamy tą blokadkę. Dobra. Czyli wygląda to w ten sposób. Tu mamy jakieś milion różnych rzeczy. Jak już mamy dysk, to go wkładamy w przejściówkę, aż kliknie. Dociskamy tutaj, wkładamy naszą śrubeczkę. Dobra, niestety, ale w moim zestawie brakuje tutaj śrubki zabezpieczającej, ale nie powinno się nic z tym stać, więc zakładam termopastę. No i teraz śledź. No i tyle. I nasze M dwa jest gotowe. Teraz mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. No oczywiście jeden slot razy szesnaście jest zajęty przez naszą kartę graficzną. Do tego mamy jeszcze jeden slot razy szesnaście. To jest ten. I mamy dwa razy cztery. Żeby ten dysk działał jak najlepiej, musimy go włożyć oczywiście tutaj. I mieć nadzieję, że nie będzie nam potrzebna druga grafika. Tu niczym przeszkadzać. Dobrze, mocno włożony, także zakręcamy.
No i odpalamy. Oczywiście pokazuję go jako dysk zewnętrzny. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę. Eee, ale proszę bardzo.
Never break, always fight, never quit, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way.
Wrzucamy Mojave. Drobny disclaimer w trakcie patrzenia w ten piękny czarny ekran, bo oczywiście moja karta graficzna nie obsługuje e, <laughs> bootromu czy tam E F I. E, żeby to zadziałało, to co pokazałem teraz, są potrzebne dwie rzeczy tak naprawdę. Pierwsza to posiadanie odpowiedniego kompa, to musi być Mac Pro pięć jeden bądź cztery jeden, sflaszowany do pięć jeden. Jak macie dwa tysiące dziesięć bądź dwa tysiące dwanaście model, to jest to na pewno Mac pięć kropka jeden, także nie ma czemu, nie ma ym, czym się martwić. A drugie, trzeba mieć bootrom w wersji sto czterdzieści cztery kropka zero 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 B B B B, czyli ten najnowszy, który umożliwia instalację Mojave, bo wtedy też były dołączone sterowniki N V M E. Także to jest bardzo ważne, żeby ten komp był właśnie w tej wersji i wtedy po prostu, tak jak tutaj było pokazane, wrzucamy, instalujemy system i zaraz mam nadzieję, że się odpali. No, ja tu czekam jak na zbawienie. Wystarczyło <laughs> zrobić bardzo prostą rzecz, mianowicie włączyć monitor. <laughs> Dobra, w każdym razie jesteśmy wciąż w Polsce. Tak. No i tak jak mówiłem, tutaj całkiem nieźle to widać. Ważne jest to wersja bootrom, tak żeby wrzucić. W każdym razie pięknie działa na N V M E. Teraz z ciekawości zobaczymy, ile mu zajmie czasu, żeby wystartować. O, od uruchomienia ponownego. Wyłączamy.
Stoi. No dobra, także tak jak było widać, jest to bardzo proste. Pamiętamy o tych dwóch rzeczach, o których powiedziałem i w zasadzie wszystko pięknie działa. Będę wrzucał kolejne, pokażę jeszcze, jak można y, oczywiście zmodyfikować. Wrzucę, y, pokażę, jak wrzucić macOSa Catalinę, ale ten komp, warto pamiętać, łapie też Venturę, tylko jest trochę bardziej tricky. W każdym razie dokleję gdzieś tutaj, jak z Cataliny. No i to będzie w zasadzie tyle. Dalej możemy działać na Macu Pro pięć jeden, jak na normalnym, codziennym komputerze, w zasadzie z wydajnością naprawdę bardzo, bardzo dobrą. Także dzięki bardzo, zapraszam na inne filmy i do zobaczenia.
Pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Cześć!
I never miss, that's fact. Taking big swings, bitch, hand me the bat. Put me in the ring, you'll go out in a bag. Cause I sing what I mean and I